No witajcie, moi mili, <laughs> posłuchajcie, ja chcę jeszcze nawiązać jakby do tej całej sytuacji, że jakby no, przez dłuższy czas mnie nie było, Prawda Futbolu nie nadawała, ale słuchajcie, Prawda Futbolu tak naprawdę nadaje zawsze, jeśli chodzi o Roberta. Zawsze, zawsze, zawsze o Robercie nadaje. Jeszcze nie było tak, że nie nadaje Prawda Futbolu, a nie nadaje tym samym o Robercie, bo o Robercie zawsze nadawała, zawsze. Ja, słuchajcie, ja jestem teraz w górach. Jest dużo śniegu, jest dużo śniegu, słońce, warunki narciarskie bardzo dobre. Bardzo dobre są warunki narciarskie. No, słuchajcie, ratraki non-stop pracują. Pracują non-stop pełną parą, tak żeby wszystkim było dobrze jeździć. No, widoczność, jeśli chodzi o widoczność, bardzo dobra. Jeśli chodzi o przepustowość wyciągów, bardzo dobra. Nic lepszego w zasadzie w górach dla narciarzy, no nie może się lepszego wydarzyć. No chyba że byśmy spotkali jakiegoś Yetiego. To wtedy tak. A futbol toczy się, słuchajcie, no jak lawina w najlepsze. <laughs> Jak lawina się toczy w najlepsze. Najlepsze, także mówię, to, że ja nie nagrywam, to nie znaczy, że ja nie nagrywam. Ja nagrywam cały czas, tylko że ja nie nagrywam wtedy, ale ja zawsze nagrywam o Robercie. Zawsze, no myślami zawsze. Także słuchajcie, bardzo się cieszę, że Michniewicz wziął się do pracy, że robi taki objazd całej kadry przed wielkimi meczami decydującymi o udziale w Mistrzostwach Świata, że to całe koło zamachowe działa, że faktycznie trener Czesio się wziął do pracy, że wiecie co, mi chodzi o to, że po prostu jak on tak będzie jeździł i nawiązywał ten bezpośredni kontakt z piłkarzami, to nie ma nic lepszego niż właśnie bezpośredni kontakt. Dlatego, że chodzi o to, że najlepiej mieć bezpośredni kontakt, dlatego, że dzięki temu, że ma ten bezpośredni kontakt, jest w stanie nawiązać taki bezpośredni kontakt. Dlatego ja się cieszę, bo po prostu, znaczy kontrakt. Znaczy kontakt, kontrakt, <laughs> dla mnie to jest to samo, bo jeżeli ktoś ma dobry kontrakt, no to też ma oczywiście dobry kontakt, tak, ze wszystkimi. No bo to idzie to w parze. Także dla mnie to są w zasadzie te same <laughs> słowa, ponieważ dzięki temu, że mogą się bezpośrednio spotkać raz piłkarze z Czesiem, to mogą dzięki temu mieć bezpośredni kontakt. To znaczy w sensie takim, że mogą utrzymywać ten bezpośredni kontakt. A propos właśnie kontraktu. Słuchajcie, Robert, świetny strzał w okno Kana. Nie wiem, czy żeście widzieli, to jest w internecie, można zobaczyć. Kan kapitalnie, ale to dosłownie w okno, <laughs> bo on stał w oknie. On stał w oknie na parapecie, pięknie się wybił i jak już wracał do swojej pozycji bramkarskiej, to znowu wrócił na parapet. Także to było zdumiewające, że facet w takim wieku cały czas taka forma i no i słuchajcie, to wszystko na parapecie, nie na boisku. Także to było zdumiewające. Ja się też troszeczkę bałem. Ja w tej chwili jestem, słuchajcie, w restauracji Mysia Norka. Mysia Jest taka restauracja. I mój przyjaciel ze mną oraz z jego żoną świętujemy tutaj jeszcze takie walentynki. To znaczy jego żona, no nie wiem, czy to jest jego żona, ja mówię, że to jest jego żona, może to jest partnerka, no może to jest, nie chcę mówić, że kochanka, no ale no w sumie nie wiem. No faktycznie, no ślubu nie było, bo gdyby był, to bym pamiętał, że byłem na ślubie. Słuchajcie, nie no, wydaje mi się, że to jest żona? Nie no, partnerka, to jest partnerka. No niby nie było ślubu, ale podejrzewam, że jak będzie tylko ślub, to ja od razu jadę. <laughs> Nawet jak mnie nie zaproszą, ja od razu jadę. A wiecie, że ja lubię wesela. Ja lubię się bawić na całego, do rana. I także dla mnie to są też takie okazje. Także gdyby mi się okazało, że to jest żona, no to ja mi się wydaje, że nie może się kojarzyć, że to żona, bo ja nic nie kojarzę, że był ślub. Nie, to ja jak się tylko okaże, że to jest partnerka, to domyślam się, że lada dzień już będzie żoną, będzie ślub i ja wtedy pojadę. Tak, no ja wam dam znać, bo ja lubię takie właśnie, takie imprezki. Słuchajcie, mój przyjaciel, z którym po 8 godzin grałem zawsze w piłkę na trawniku, no mówi, że Niemcy, on w Niemczech mieszka, mówi, że Niemcy no, nie mogli uwierzyć w fenomen w ogóle Roberta, że w ogóle nie mogli uwierzyć w te 5 bramek w 9 minut. Pamiętacie? Nie mogli uwierzyć. To było za szybko i to oni uważali, że to jest jakiś fake. To jest jakiś fake, oni nie wierzyli w to po prostu. No a tu ktoś pisze na czacie, że RL9 nigdy nie odejdzie. Nie, słuchajcie. <laughs> Jacku, bo to Jacek pisze. Jacku, ja ci powiem, dlaczego może odejść. <laughs> Może od razu tak powiem. Może odejść dlatego, że to nie tylko powiem na podstawie źródła pisanego, ale też na podstawie źródła mówionego. Bo ja mam dwa źródła. Jest źródło pisane i źródło mówione. Tak jak za dawnych czasów. W starożytności. Nie wchodzą w szczegóły i dlatego mówię, no ja mam to źródło no, mówione bardziej, <laughs> tak, bo ja między ludźmi to wszystko się dowiaduję, także ja wiem. Także słuchajcie, no Jacku, do ciebie się zwracam i do wszystkich wątpiących, którzy uważają, że on nie zmieni klubu. Że napastnik stulecia no, może podpisać umowę z innym klubem, oczywiście. Oczywiście. Pytaje się, czemu nie Barcelona? Dlatego, że nie, bo Barcelony nie lubi. On dla Real, on zawsze marzył o Realu. Także dla wszystkich wątpiących, dla ciebie też, Jacku, <laughs> mówię, że gra jest tutaj o wielkie pieniądze dla gościa, który jest najlepszy na świecie. No jest to okazja, tak żeby mu zapłacić jeszcze więcej, bo chodzi o to, że on będzie dyktować warunki. Tak? On będzie dyktować warunki. Także Bayern jakby w tym roku no nie może nie złożyć oferty. Nie może nie złożyć oferty, musi złożyć. <laughs> Ale nie mówi się o konkretnych kwotach, dlatego że Müller, który jest również dobrze opłacanym zawodnikiem, no jest dla Bayernu jak katedra Najświętszej Marii Panny w Monachium. To jest tak jak Koloseum w Rzymie. Müller. Tak się go traktuje. Także że Bayern nie może nie złożyć. Nie może nie złożyć. Także czekamy na to, bo mówię, i ty, Jacek, wątpisz. Ja nie wątpię, to jest prawda futbolu, także ja mówię, jak jest. Ja uważam, że on odejdzie. On odejdzie na 100%. Także Jacku, śledź merytoryczny kanał, dowiaduj się o losach najlepszego piłkarza na świecie, najlepszego strzelca, najlepszego snajpera i dobrze, żebyś był na bieżąco, bo wtedy będziesz miał wiedzę aktualizowaną. Także pozdrawiam Cię, Jacku, pozdrawiam wszystkich wątpiących, tych wszystkich, którzy wątpią, że nie odejdzie. Lewy. Odejdzie. Zobaczycie. Zobaczycie. Zalajkujcie, jak Wam się spodobało. Pozdrawiam.